Dzień dobry wieczór, ja jestem Przemek, a w dzisiejszym odcinku zagramy w darmowy chapter drugi na telefon już teraz. Zobaczymy, czym tym razem zaskoczą nas mobilne wersje Poppy Playtime. Dlatego już teraz obowiązkowo łapka w górę i sub z dzwoneczkiem. A jeżeli chcesz zgarnąć 3 dyszki PSC, to napisz, ile mam subskryberów w momencie, kiedy oglądasz ten film, na dole tam w komentarzu napisz. A wyniki nigdzie indziej, tylko i wyłącznie na najlepszym Insta w Polsce PrzemoPBG. Link do niego macie w opisie, koniecznie go zaobserwujcie. A jeżeli szukacie najświeższych informacji o Poppy Playtime, to dołączajcie do mojego Discorda, link także tam na dole znajdziecie. A w tym odcinku przetestujemy kolejny telefon od Realme. Tym razem będzie to Realme GT2 Pro, który robi wrażenie, bo ma przede wszystkim ekran AMOLED 2K, dzięki któremu będziemy mieli ładny i wyraźny obraz w Poppy Playtime, procesor Snapdragon 8, który jest taki sztosem, że żadna gra się na nim po prostu nie zatnie. Jest też tutaj procesor graficzny, czyli GPU, dzięki któremu wydajność graficzna wzrasta aż o 60%. I oczywiście design, który jak zawsze w telefonach od Realme stoi naprawdę na wysokim poziomie. A ten jest wyjątkowy, bo ma obudowę z biopolimeru. Polecam wam ten model, jeżeli chcecie mieć naprawdę prawdziwego potwora do gier i nie tylko. Link w opisie, a my przechodzimy do testowania. Jedziemy z tym śledziem. Pierwsza gra, już takie kwiatki. No popatrzcie tylko na to, dlaczego ta mama długie nogi jest totalnie rozmazana. Dlaczego ktoś tutaj nie mógł wziąć lepszego zdjęcia w ogóle, żeby chociaż pierwsze wrażenie tej gry było dobre. A tak to co? W ogóle jakieś opcje tutaj mamy. Nawet poziomy są, jest łatwy, normalny i trudny. No dobra, no to jako, że jesteśmy hardkorami, bierzemy ten trudny i zobaczymy, co się stanie. Bierzemy kontynuuj grę i mamy tutaj w ogóle jakąś misję, że mam znaleźć 10 kubków? Co? To w Poppy Playtime takie rzeczy będą w chapterze drugim? Bo generalnie gra to jest chapter drugi Poppy Playtime, tak się nazywała w sklepie Playno. Także ja ufam temu twórcy, że to będzie chapter drugi oczywiście, nie?
Much, much later.
Dobra, jesteśmy w tej grze. No, są tutaj jakieś podobieństwa do chaptera drugiego. Co tu robi postać w ogóle z FNAFa? I dlaczego ja tylko się ruszyłem i nic nie mogłem zrobić? Halo! Powtarzam, ja chcę to powtórzyć, no. Muszę się obrócić, bo ja tu jestem, czy ja jestem w ogóle w FNAFie przypadkiem? Czy mi się wydaje? No, nadal nie mogę się nawet ruszyć i nic się nie dzieje. Dobra, słuchajcie, zrobimy to inaczej. Bierzemy poziom łatwy, bo nawet nie mogę tutaj się ruszyć i popatrzeć, co się na tej mapie dzieje. No bo tak, tutaj są jakieś wspólne elementy rzeczywiście z Poppy Playtime. No jest tutaj ta podłoga taka, jak mieliśmy w trailerze chaptera drugiego. Takie wiecie, no tego z placyku zabaw. Jest mama, długie nogi, no jest jakiś kubek, którego ja mam chyba zbierać, tylko jak to kontrolować w ogóle? To jest w ogóle nieintuicyjne.
Coś tutaj twórcy sobie w kulki chyba polecieli, moi widzowie, no to jest w ogóle chyba mapa z FNAFa, jeżeli się nie mylę, z FNAFa Security Breach. Sterowanie jest totalnie intuicyjne, no ja tych kubków nie mogę w ogóle zbierać. Jak go tu podnieść? Czy ja mam się czołgać? Halo. O, słuchajcie, ja mam się czołgać, normalnie na kolanach mam po te kubki schodzić. Ja nie mogę. Aha. Czyli co, przegram, jeżeli jestem za wolny, tak? Jestem za wolny, no to może dopracujcie tą grę, żeby można było sobie normalnie te kubki podejmować, a nie ja muszę się czołgać po te kubki, no. Ja nie Game over. No widzowie, przecież to jest jakaś tragedia. Nawet nie zdążyłem zwiedzić tej mapy. Dobra, powtarzam ostatni raz. Porażka przez duże P, widzowie. No na to po prostu nie da się patrzeć nawet. Ja aż oczy chyba muszę zamknąć, bo no nie mogę już na to patrzeć. Ja już nie zasnę po tym odcinku, naprawdę, widzowie. Ja już po tym odcinku nie zasnę, nie zmrużę oka, będę miał koszmary związane z tą grą, także ja już nie chcę w nią grać, naprawdę. Zostawcie łapkę w górę i suba na pocieszenie, żeby mi było miło, że dla was się poświęcam i w ogóle gram w takie beznadziejne gry, ale mam nadzieję, że kolejną, którą pobrałem, będzie lepsza, także przechodzimy do gry numer 2. No tutaj spodziewam się czegoś zdecydowanie lepszego. Mamy tutaj już jakiś screen z trailera nawet. No ładnie, ładnie tutaj twórcy się postarali. Możemy nawet, zobaczcie, wybrać sobie swoją postać. Możemy być Kissy Missy albo Huggy Wuggy. A gdzie jest mama długie nogi? Halo? Wybieramy Huggy'ego Wuggy'ego i co? Co? Play. Dobra. Level pierwszy. Uhuhu, nawet tutaj są poziomy jakieś. No ale znowu ta grafika niedopracowana, jakby, nie wiem, była pobrana z jakiejś beznadziejnej strony, no. Czy to przypomina wam fabrykę Playtime, no? Obejrzyjmy sobie ją dokładnie. No czy to wam przypomina fabrykę Playtime w jakimś stopniu chociaż? Bo mi nie. Nic tutaj nie przypomina fabryki Playtime, a przypominam, <laughs> że ta gra miała być o chapterze drugim i to miała być po prostu, to miał być Poppy Playtime i co tu się stało? Przecież nawet ja nikogo nie spotkałem, nikt za mną nie szedł i po prostu przegrałem? O! Zobaczcie, co to jest! Co to jest? To jest Kissy Missy! Jejku! Muszę przed nią chyba uciekać, czy co? Ona mnie goni, czy ona sobie... Aha, ona sobie po prostu tak ucieka? Bez sensu, beznadzieja. Zamiast nas gonić, to ona sobie lata po tej mapie i co? Aha. No i teraz odwrócona plecami w ogóle tak, no pokonała nas, no beznadzieja. Beznadzieja. Jaki jest w ogóle cel tej gry? Jaki jest cel? Co mam tutaj robić? Bo ja chcę sobie w to pograć, no na tym telefonie naprawdę gra się po prostu super, no ekran jest bardzo wyraźny, wszystko dobrze widać, nie przegrzewa się, wszystko chodzi szybciutko jak trzeba, no zobaczcie, no po prostu to wygląda sztos, ale no te gry są jakieś w ogóle nie sztos, <laughs> są śmieszne, bekowe, ale no ja liczę tutaj na jakąś perełkę, na jakiś chapter drugi i zobaczcie, teraz sobie wszedłem w Kissy Missy i nic się nie stało. I ja nie wiem, od czego to zależy, a teraz wszedłem w ścianę, no i co? I pokonało mnie, no. Ludzie, ludzie, no kto to widział? Ktoś w ogóle grał w tę grę, zanim ją wpuścił do tego Google Play? Ja nie mogę, no ja bym się wstydził coś takiego pokazać światu. Powinieneś się wstydzić, twórco tej gry. Cała twoja rodzina powinna się wstydzić tego, że takie coś zrobiłeś i wypuściłeś do internetu. No i co? Jakiś ślepy zaułek.
Oj, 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 to jest ciężki odcinek, widzowie. Naprawdę, za takie coś, za takie poświęcenie moje, no bo zobaczcie! No nic nie robię, nic nie robię złego, po prostu chcę znaleźć sens tej gry, chcę odnaleźć i mnie po prostu ta gra mówi, że przegrałem, no. Co, kto to <laughs> widział takie rzeczy? No ręce opadają, widzowie, widzowie, nie mogę już, trzymajcie mnie, proszę was, trzymajcie mnie. Powiem wam tak, gorszej gry chyba jeszcze tutaj nie widziałem, także przechodzimy do następnej i mam nadzieję, że już na serio nic gorszego nie zobaczę. Kolejna gra, w której powinniśmy zobaczyć chapter drugi, no i zobaczcie, mamy znowu, mamy długie nogi, mamy grabpaki, nawet różowy, słuchajcie, takich rzeczy to nawet w trailerze Poppy Playtime nie było, także ktoś tutaj przewidział przyszłość. Nawet tutaj coś wygląda nawet jak Poppy Playtime. Tylko dlaczego podłoga jest na suficie? To normalnie jest podłogą w trailerze. To jak gąbki, jakieś gąbeczki, a tu jest na suficie. Ciekawe. I mamy długie nogi. Tylko też do góry nogami. No coś tu ewidentnie ktoś chyba grał w to tak, odwrotnie. Zobaczcie, ktoś to do góry nogami tę grę zaprojektował chyba, bo wtedy to rzeczywiście ma sens. <laughs> Wtedy to ma sens, zobaczcie, wtedy podłoga jest elegancko. Co tu się stało? Jakieś wideo mam oglądać? Misja się nie powiodła? O, uhuhu! Nawet tutaj mamy dużo tą fabrykę i możemy sobie... Dlaczego Huggy Wuggy tu przyszedł i... Przecież nawet to wygląda najbardziej jak Poppy Playtime, ale z kolei jakiś jest błąd i ciągle mam jakieś wideo oglądać? No ja tu chcę grać, a nie jakbym chciał oglądać wideo, to bym sobie na YouTube'a wszedł. Naprawdę, za takie poświęcenie łapka w górę, sub dzwoneczkiem, powtarzam to już 3 razy, ale moja psycha po prostu tutaj siada w tym odcinku. Psycha siada. Po graniu w takie gry, no gdzie sufit jest podłogą, a podłoga sufitem, nie wróży to nic dobrego.
No, nie wróży to nic dobrego.
Ja pochodzę szybko po tej mapie, żeby wam pokazać, co tutaj w ogóle jest. Jakaś toaleta i Huggy Wuggy, jak zawsze wszystko jest tu do góry nogami. Tu jakaś magia tutaj się stała, bo tu wszystko jest do góry nogami, ale gdzie jest Huggy Wuggy? Gdzieś wcześniej go widziałem tutaj. On gdzieś był, on gdzieś nas tutaj gonił, ale... O, jest i Huggy Wuggy! Tylko na niego spojrzałem, naprawdę, byłem daleko. To przecież był kilometr od niego, ale... Ale nie! Ale nie! Coś zrobiłem oczywiście źle. Mam nadzieję, że chapter drugi Poppy Playtime nie będzie wyglądał tak jak te podróbki. Podsumowując, telefon robi robotę. Ekran 2K AMOLED spisuje się super. Procesor Snapdragon 8 i procesor graficzny GPU sprawiają, że żadna gra naprawdę się ani na moment nie zacięła, a sam telefon doskonale leży w ręce przez obudowę z biopolimeru. A ja was jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam do zajrzenia do linku w opisie, bo tam możecie kupić ten super telefon Realme, który jest super w przeciwieństwie do tych wszystkich gier, które miały być chapterem drugim. Sub dzwoneczkiem, łapka w górę, wpadajcie na Insta, PrzemoPBG, link w opisie. Nara!